Hej, mam na imię Martynka. Ostatnio przeczytałem książkę, która mnie zaciekawiła. Książka ta jest o królikach. Napisała tą książkę Anne Warrlich. Książka jest dla ludzi, którzy lubią króliki i mają je w domu. To jest taki poradnik. Można się z niej dowiedzieć, jak, co robić, żeby królik był zdrowy, jak go tresować, żeby wykonywał sztuczki. Ja na przykład dowiedziałam się z książki, że królik musi mieć na ogrodzie dużą klatkę, na której będzie biegać. Na przykład mój tata zrobił taką klatkę i, i właśnie teraz sobie biega mój królik. I jeszcze jest jedna ciekawostka, że jak królikowi coś się podoba i chce zaznaczyć swój teren, ociera brodą o to. Mój królik się nazywa Florka i dzięki tej książce Florka jest bardzo szczęśliwa i zdrowa i się nie muszę obawiać, że zachoruje, bo wiem już, jakie będą choroby i co robić na te choroby. Wiem, że wiele dzieci ma, tą, ma króliki, też dzieci z mojej klasy, więc polecam tą książkę dla ludzi, którzy mają króliki i lubią je. Dziękuję.